Zapraszam Was do comiesięcznego przeglądu wędkarskiej prasy. Zaczynamy tradycyjnie od najstarszej gazety na polskim rynku, czyli od Wiadomości Wędkarskich. No i tutaj pewna niespodzianka. Ja rozumiem, że makieta była gotowa, tematy zaplanowane, zdjęcia zamówione, tyle że zima zaskoczyła nie tylko drogowców w tym roku, ale i również Wiadomości Wędkarskie. Postanowiła bowiem nie przychodzić i nie skuwać taflą lodu ani rzek, ani jezior. A tymczasem w lutowym numerze pierwsze dwadzieścia trzydzieści stron wypełnione bardzo merytorycznymi, dokładnymi tekstami dotyczącymi właśnie wędkarstwa podlodowego. No niestety muszę je opuścić. Nie będę ich czytał, bo lodu nie ma. Są to teksty no nie do wykorzystania w, w tym roku. Numer trzeba odłożyć na półkę, schować i poczytać pewnie w grudniu w przyszłym roku, żeby te porady móc wykorzystać. Polecam Wam za to artykuł na stronie trzydziestej dotyczący oczywiście łowienia pstrągów, zimowe podchody za pstrągiem. To jest kolejny z wielu tekstów, które w ostatnich mediach ukazały, w ostatnich numerach ukazały się a propos łowienia pstrągów, czyli takiej bardzo popularnej ryby na początku roku. Każdy spinningista, który chce wydłużyć sobie sezon, po grudniu chce łowić ryby, udaje się na rzeki pstrągowe. Również ja się udałem na takie rzeki, możecie tutaj podlinkowałem materiał z pierwszego takiego wypadu dwudniowego. Niestety moje zimowe podchody za pstrągiem z, nie byłem sam, bo byłem ze znakomitym wędkarzem, który, który łowi regularnie pstrągi. Byliśmy nad jedną z pstrągowych rzeczek. Nie chcę mówić gdzie, bo to jest temat w ogóle na osobną rozmowę. A propos, a propos rzek pstrągowych. No, sytuacja jest taka, że rzek pstrągowych jest bardzo mało. Pstrągów w nich również nie ma, nie ma za wiele, a popyt, jak gdyby popyt wędkarzy na, na łowienie pstrągów jest ogromny.
Wydaje mi się, że właściciel tych wód, dzierżawca, czyli P Z W, nie nadąża trochę za rynkiem, tak? Wydaje mi się, że w wielu miejscach można byłoby zorganizować to wędkarstwo trochę inaczej. Mam tu na myśli jakieś specjalne regulacje dotyczące rzek pstrągowych, z jednej strony zmniejszające presję, czyli na przykład systemy rezerwacyjne, z drugiej strony ja, jadąc do obcego okręgu, płacąc składkę niemałą na, na tą wodę, chciałbym mieć pewność, że, że te pieniądze trafią do, chociażby do wędkarzy, do, do kół, które tymi wodami się zajmują. Nie chciałbym być tam traktowany jako intruz, ale chciałbym po prostu korzystać, korzystać z ich pracy, jednocześnie oczywiście za to płacąc. Tak? Chciałbym wiedzieć, że ta woda jest zadbana i że moje pieniądze, które wydaję na, na, na łowienie w, w tym miejscu, trafiają dokładnie w to miejsce, ale to temat może na inną rozmowę. Zimowe podchody za pstrągiem, artykuł Wiadomości Wędkarskie. Po pierwsze biologia, po drugie rozpoznanie kryjówek, po trzecie przynęta, po czwarte podanie przynęty, po piąte prezentacja przynęty, po szóste komfort łowienia. Bardzo fajnie podzielony tekst, yy, uzupełniający i potwierdzający wszystko to, co yy, mogliśmy przeczytać w poprzednich yy, tekstach omawianych przy okazji poprzednich yy, przeglądów prasy. A propos, a propos rzeczek pstrągowych, to w tym numerze Wiadomości Wędkarskich możemy znaleźć opis łowiska Biała Łada z bardzo symptomatyczną uwagą autora. Trzeba też pamiętać, że to maleńka, kameralna rzeczka, nieodporna na presję wędkarską. No, nie zmieniając regulaminu, publikując tego typu teksty, tej presji wędkarskiej na pewno nie da się zmniejszyć. Mały Sasek zimą. Ciekawy jestem, chociaż mały Sasek to może akurat zamarza. Zamarznie w tym roku. Potem trochę lodu, egzotycznego lodu w Skandynawii i koniec. Wędkarstwo trzysta sześćdziesiąt zaprasza nas na okładce na wyprawy łososiowe. Jeżeli mielibyście ochotę yy, poza przeczytaniem tekstów yy, o łowieniu łososi w Bałtyku obejrzeć yy, również materiał, to zapraszam Was do yy, filmu, który teraz zalinkowałem u góry. To jest krótka relacja z mojej wyprawy, ubiegłorocznej wyprawy na łososie. Bardzo fajnie połowiliśmy.
Yy, możecie zobaczyć, jak to wygląda. To była wyprawa dokładnie z tym panem. Yy, chyba z innymi planerami, ale ten podbierak był użyty nieraz. Yy, wędkarstwo łososiowe w Polsce rozwija się niezwykle dynamicznie. Yy, kiedyś tych yy, łodzi, yy, gdzieś było chyba zdjęcie tych, kiedyś tych łodzi nie było. Nie można było pływać, były kutry, z których się pływało, którymi się wypływało na dorsze. Teraz myślę, że tych łodzi pływających w trollingu za łososiem jest no, pewnie na samym Helu koło setki, może trochę mniej, na pewno kilkadziesiąt. I takie ryby nie są wcale rzadkością, więc zachęcam Was do przeczytania tekstu, ale zachęcam też Was jeszcze raz do obejrzenia filmu z ubiegłego roku. Dwa teksty chciałbym Wam polecić, Inaczej niż wszyscy i drugi tekst, który jest, do tego materiału wrócę, ale potem jest drugi tekst, yy, który jest drugą częścią, drugą częścią o łowieniu okazów. O, tylko duże ryby. To jest druga część, będzie jeszcze trzecia. Yy, dwóch znakomitych wędkarzy dzieli się swoimi przemyśleniami na temat, yy, na temat łowienia, łowienia ryb. Co jeszcze w wędkarskim świecie? Właśnie przed chwilą widziałem, że pojawił się kolejny materiał wędkarskiego sztosu na YouTubie o kleniach. Panowie bardzo sympatycznie łowią klenie w nocy na dropshota. W drugim materiale widziałem, że miały, że się znalazły różnego rodzaju porady. Nie wiem, no chyba trzeba na te klenie się w końcu wybrać i zobaczyć, jak wygląda Warszawa, Wisła w Warszawie zimą. Kleń w zimnej wodzie i też wspomniana metoda na dropshota. Autorem tego tekstu jest Piotr Matusiak. Zachęcam Was do obejrzenia materiałów, które autor tego tekstu umieszcza na swoim profilu facebookowym. Ostatnio były dwa, dwa live'y, na których autor opowiadał o tym, jak łowić klenie zimą w małej rzeczce i w dużej. Kolejny artykuł o pstrągach z sugestią przynęt.
Z racji na moje zamiłowanie do łowienia stacjonarnego sumów, to zamiłowanie rośnie z roku na rok. W tym roku y, poczyniłem pewien zakup, który Wam w czerwcu pokażę. To jest wygodny, bardzo wygodny wędkarski fotel, na którym mam nadzieję, że nie będę za długo siedział, bo będę w tym czasie holował, holował ryby. Fajny artykuł o tym, jak taką wyprawę zorganizować, gdzie łowić, kiedy. Yy, polecam gorąco. Nigdy na poważnie na muchę nie łowiłem, natomiast to, tego typu wędkarstwo gdzieś tam mnie ekscytuje i zawsze jak widzę kogoś z muchówką, to, to lubię popatrzeć, jak łowi, i zawsze też jak widzę jakiś artykuł o wędkarstwie muchowym, to staram się go przeczytać. W poprzednim materiale a propos pstrągów mogliście zobaczyć, jak kręcę bardzo takiego prostego, żeby nie powiedzieć prymitywnego jiga na, na pstrągi z piórek marabuta. Tutaj moją uwagę zwróciły, zwróciły nimfy, a szczególnie jedna, glajcha się nazywa, i słyszałem, że jest ona robiona z pomarańczowego wentylka, ale nie zawsze, ponieważ w tym akurat przypadku, nie wiem, czy to będzie widać, może przeczytam, tułów jest zrobiony z paska cienkiej gumki wyciętego z różowej prezerwatywy. Hmm? Piękne, piękne muchy. Nimfy, nimfy, nimfy to muchy? Można tak chyba powiedzieć. Z muchówką w Bieszczadach. I jeszcze o jednym tekście chciałem Wam opowiedzieć. Duchy z żyznej wody za sandaczem do Szwecji. Taki jest nadtytuł tego tekstu, okraszonego ładnym zdjęciem, mapką, podróże. No, podróże wędkarskie są wpisane, podróże są wpisane w wędkarstwo na stałe. Te podróże dalsze, bliższe. Mam artykuł o łowieniu sandaczy. Tyle, że z tym tekstem wiąże się pewien problem, bo o ile sam tekst jest oczywiście bardzo merytoryczny i w porządku, to, no to niestety został tak przez redakcję ułożony, że odczuwam jako czytelnik, to są moje subiektywne y, opinie, y, tak proszę to traktować. I jako czytelnik niestety mm, odczuwam pewien taki niesmak, ponieważ czytam tekst o tym, żeby pojechać na ryby do Szwecji, na sandacze.
A tekst jest zakończony reklamą, której może nie będę pokazywał. A z reklamy przebija hasło najlepsze sandaczowe łowiska Szwecji, domki łodzie, znakomite jeziora i nazwa firmy. No wydaje mi się, że nie powinno się tak robić, że dziennikarstwo, w... dziennikarstwo specjalistyczne niczym nie różni się od y, normalnego dziennikarstwa, a w dłuższej perspektywie y, media uratuje jakość, a nie tego typu zabawy z czytelnikami. No i mi to się bardzo nie podoba. Niezależnie od tego, jak to jest merytoryczny i dobry tekst, to tego typu, yy, tego typu akcje budzą po prostu mój taki czytelniczy niesmak i bardzo mi się to nie podoba i nie jest to fajne i zamykam to. Na koniec Wędkarski Świat. Trochę egzotyki na jedynce, na okładce. Mm, piękna ryba z Tajlandii. Moją uwagę zwrócił w... A, moja ulubiona kolumna, jak łowią mistrzowie. To jest kolumna do czerpania inspiracji. To jest taka kolumna y, użyteczna, która, która ma za zadanie y, rozwijać czytelników. Bardzo mi się podoba. Y, zresztą ją chyba chwalę w każdym przeglądzie. Pstrągi, znaleźć klucz. Pstrągi w lutym. Kolejny artykuł. Naprawdę mam wrażenie, że y, jeśli uważnie przeczytamy te wszystkie teksty dotyczące pstrągów, które ukazują się w numerach chyba stycz-, styczniowych i lutowych i chyba w grudniowych również kilka było tekstów, to naprawdę bardzo dużo można się dowiedzieć. Bardzo dużo. I jeszcze druga odsłona tekstu o pstrągach. Moją uwagę w tym wydaniu Wiadomości Wędkarskiego Świata, przepraszam, zwróciły dwa artykuły. Dwa artykuły podsumowujące sezon. Pierwszy, tutaj jest drugi. Bardzo lubię takie teksty czytać, bo one też są inspirujące. One są jakąś inspiracją, one pokazują, odkrywają trochę tajemnic, pokazują Pokazują życie, takie wędkarskie życie wędkarzy no, na wielokrotnie, wielokrotnie wyższym poziomie od pewnie większości czytelników, włączając w to oczywiście mnie. I takie teksty chciałbym czytać. Bardzo, bardzo są to dobre teksty. Być może jest to też efekt tego, że bardzo specjalistycznych tekstów o łowieniu konkretnymi metodami, konkretnymi, w konkretnych miejscach i tak dalej jest dużo. Dużo jest też tych rzeczy w internecie, a tego typu artykułów akurat trochę moim zdaniem brakuje. Morskie trocie na Bornholmie. Zwracam Waszą uwagę, że w internecie, na konkretnych profilach, na Facebooku czy na YouTubie można znaleźć sporo wieści z naszego Bałtyku i to nie tych wieści z łodzi motorowych i z trollingu, ale są osoby, które regularnie łowią o tej porze właśnie roku trocie z brzegu w okolicach Trójmiasta czy, czy bardziej na, na zachód. I oczywiście kolejny pstrążek. Ten temat z jedynki, trochę egzotyki. I na koniec chciałem Wam zwrócić uwagę na artykuł o łowieniu łososiowatych na muchę, ale nie na artykuł, tylko na sposób, w jaki ten artykuł został czytelnikowi zaprezentowany. Chodzi mi głównie o to zdjęcie fantastyczne. Pan się uśmiecha, ja się uśmiecham i w bardzo miłym nastroju wchodzę w lekturę takiego tekstu. Jeśli oglądaliście poprzednie przeglądy prasy, to trochę narzekałem na formę, w jakiej te artykuły są nam, czytelnikom, prezentowane. I wydaje mi się, że tutaj doszło do jakiejś małej rewolucji, bo, bo to jest zupełnie nowy styl prezentowania treści. Bardzo mi się to podoba. W ogóle nie szkoda mi miejsca. Ktoś mógłby powiedzieć, że to zdjęcie tutaj by się zmieścił jeszcze jeden tekst, ale to nie tylko chodzi o teksty, ale też o takie wrażenia estetyczne z lektury gazety i, i to jest po prostu przepiękne. Do tej pory tylko jedna gazeta słynęła z tego typu kunsztu łamania artykułów, publikowania. To było Wędkarstwo trzysta sześćdziesiąt. Tutaj widzę, że rośnie, rośnie konkurencja i bardzo dobrze. I to tyle wędkarskiego przeglądu prasy. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam już za miesiąc.